Hej, ja dzisiaj wam pokażę, jak mieć takie pismo. Zaczynamy! Pierwsze wchodzimy sobie w App Store lub w sklep Play i szukamy, em, dajemy, daję sobie na normal i A A, A A, wpisuję A A i szukamy,
Tego ona już nie ma, nie no, ma tego Dawidka.
chyba szukamy, czekajcie. Musicie sobie to, tego poszy-, poszukać i po, na, i po, e, zainstalować. Wiecie, tego na razie nie będziecie mieć, tylko będziecie, czy zgadzacie się z tym, czy nie. I piszcie, że się zgadzacie, zgadzacie i musicie, musicie wszystkie jakieś tam nie robić. No i tutaj mamy napisać coś i jakie będziemy mieli pisma, takie wszystkie kciuki będą. No, o, hejka. A teraz musicie, macie takie coś na górze i naciskacie na to i macie takie różne z takimi koronami, nie? Jak chcecie sobie jedno z tych, z, na przykład wybieracie sobie jedną na przykład taką i nie dajecie odblokuj na zawsze, tylko odblokuj bezpłatnie i trzeba obejrzeć reklamę. Naciskamy odblokuj bezpłatnie i będziecie mieli takie klawiatury z takimi różnymi kciąkami. Więc no, a trzecie, a trzecie to tutaj języki i takie różne. A na dwójkę, jeśli na przykład chcecie swoją zrobić, niestandardowe i wybieracie sobie na przykład z tego czegoś. Na przykład wybieram takie róże i popatrzcie, macie takie coś. I tutaj macie cień, jakie chcecie, czy chcecie takie jasne, czy chcecie takie bardzo, bardzo ciemne. No ja bym wolała takie jaśniutkie. A czy chcecie takie rozmycie, takie, a nawet takie mega rozmycie, czy chcecie po prostu bez rozmycia? Nie chcę takie. A potem dajecie e, klucz i jakie chcecie wybierać te takie. Ja na przykład wybieram takie bąbelki lub e, też e, takie bąbelki. I ja wybieram albo takie bąbelki po prostu. I teraz dajemy czcionka, jaki kolor waszej czcionki, te takie literki. No ja wybieram na przykład takie zielone, a teraz na zapisz. I dajecie odblokuj bezpłatnie. Macie takie ładowanie i musicie ładować. O, i oglądacie reklamy i po prostu czekacie, aż wam się załaduje. I będziecie mieć.